Święty Franciszek z Asyżu krzyczał: miłość, dlaczego miłość nie jest kochana? I właśnie często o tym wspomina Wiesław Matuch w swoich yy, wisiorynkach. Tak jak mówię, no miłość, bo pozytywne myśli zbywają, takie myśli przesiąknięte prawdziwą miłością, zbywają wszelkie prawa i nie tworzą jakby karmy. Nawet jak się pomylimy w czymś, to mamy dobre intencje, bo chcemy komuś pomóc. Nawet się zezłościmy, nakrzyczymy, jak to się mówi, nieraz paralityka i trzeba kopnąć, żeby się przebudził. Więc ta miłość, takie pozytywne nastawienie w ogóle, to tworzy naszą aurę oczywiście i ta aura promieniuje na innych, więc często nawet nie musimy nic mówić, tylko po prostu być. Ja o tym się przekonałem na własnej skórze, bo wiem, jak to działa, bo mimo tego, że moja córka nie uczestniczyła na przykład w kłótniach moich z jej mamą, to my byliśmy naładowani takim negatywem i emanowaliśmy tą negatywną energią. Mimo tego, że córka przy tym nie była, to i tak ona wyczuwała, że jest coś nie tak i pokazywała to na zewnątrz swoją złością, agresją. Po prostu zachowywała się tak, jak yy, nie powinno zachowywać się dziecko. Więc w pewnym momencie zadaliśmy sobie pytanie, o co tu chodzi, a to wszystko po prostu jest w nas i później rzutuje na nasze dzieci. One, dziecka się nie oszuka, dziecko po prostu od razu wyczuwa. I tak samo jest po prostu w każdej innej sytuacji życiowej. To jest po prostu adekwatny przykład do tego i, i, i zbadany. Zbadany przeze mnie w moim życiu, więc to nie jest tak, że ja sobie naczytałem się książek i opowiadam jakieś banialuki. Po prostu to są informacje i mądrość, która wypłynęła z doświadczenia.